Witajcie w dzisiejszym odcinku zima, kurde. Nic. Musimy odpalić quada i będziemy się brać za odśnieżanie. Ale to nie wiem jeszcze co nagram, to się zobaczy. Dobra, to ja biorę kamerę na głowę, no i działamy. Dobra, patrzcie jaką mam maszynę do odpalania, żeby ciepłym powietrzem dmuchać. Kurde, z butelki taki dziubek, żeby instalacji nie popalić.
No, to ja robiłem.
Bo ja tego quada, powiem wam, to ja wątpię, czy ja go odpalę. O kurde. No i dobra. Bierzemy, no i grzejemy. Musimy go zagrzać trochę ciepłym powietrzem, powiem wam. Żeby on nam miał łatwiej chycić, nie? Gdzie nam to dmucha? Dmucha, dobrze jest. Kurde, żeby mi to tak tu stało, o. To by było super, no ale mi to tak tu nie stoi. Niestety. Bo wiecie, bo jak on zaciągnie ciepłego powietrza, to będzie miał łatwiej chycić, nie? Suszarka taka, kurde, tu taka przejściówka z butelki. Ale nie, no dobrze jest. Mam nadzieję, że on nam chyci. Czekajcie, to się nagrywa? Chyba się nagrywa. Bo nagrywałem to ostatnio w nocy, powiem wam, ale w nocy to tam nic nie było za bardzo widać. To mówię, nagramy teraz przez dzień. Kurde, nie mam tu se co podstawić. Czekajcie. Siedzenie, o. Może teraz da radę. No i nic, próbujemy palić. Do strzału chycił. Widzicie, jednak taka suszarka to dobra rzecz. O kurde, co tak śmierdzi? Co się pali? Dobrze jest, ale widzicie, suszarka daje radę.
Dobra, powiem wam. Bierzemy się za to odśnieżanie. Olej już sprawdziłem, paliwa dolałem. No i nic, no to jedziemy. Quada już mamy rozgrzanego, także możemy jechać. Teraz se musimy włączyć prąd na wciągarkę. No i dobra, jedyneczka i jedziemy. Odśnieża elegancko. Jest dobry, bo jest miękki śnieg. Dobrze jest. Czekajcie, bo nie ma ładowania. Bo się bezpiecznik rozłączył i nie ma ładowania. Ale teraz już ładowanie będzie. A dalej coś to ładowanie, tak jakby nie było.
O kurde, ale mnie bokiem znosi. Dalej coś mi się to ładowanie nie podoba. Coś tam rozłącza to ładowanie. Nie, coś tam na mnie styka przy tym ładowaniu. No, rozłącza. Kurde, siedzenie się upierdzieli całe. Kurde, spadł mi drucik. Będę tu musiał zrobić cały ten nowy kabel do tego ładowania. No, zgaszę go na razie. No, bo nie ma ładowania. No. Bo jak nie ma tu połączenia, to nie ma ładowania. O kurde. O tak, zahaczę jedno za drugie na razie. No i będę liczył, że się może nic nie stanie. No teraz ładowanie będzie. Czemu on nie pali? Co jest? A, bo tu mi się rozłączyło. Łańcuch za... Nie, to jest nie robota z tym łańcuchem, kurwa. Dobre to jest.
Ale idzie ładnie. No a tak to można odśnieżać, powiem wam. Kółeczka i jedziemy. No widzicie, a im mniej tego zostanie, to tym lepiej.